Anioły chyba naprawdę istnieją. W dodatku nie tylko po to, by strzec, pilnować i otaczać ludzi opieką, ale by ich popychać do szalonej pracy. W Aniołowie popychają. W Aniołowie wszystko kręci się wokół aniołów.
No tak, Aniołowo jest na tyle znane i w tej naszej okolicy i nie tylko, bo już w Polsce także, że nasza młodzież nie musi się wstydzić tego, że jest ze wsi i że jest właśnie z Aniołowa.
To może wrócę do wiersza, który napisała nasza młoda koleżanka i ja też tak czuję, że Aniołowo to nie miasto, Aniołowo to nie wioska, Aniołowo to miejscowość, którą pozna cała Polska. W Aniołowie można tańczyć, można śpiewać. Aniołowo to kraina, gdzie spełniają się marzenia. Jest to motto yy, do naszego działania tutaj. I skoro tak czują dzieci, to yy, my dorośli mamy zrobić wszystko, czy robimy wszystko, żeby tak się też stało.
Założyli stowarzyszenie, by pozyskiwać środki na rozwój wsi. Sami też potrafią zarabiać. Nie dla siebie, nie do własnej kieszeni. Wyspecjalizowali się w różnych dziwnych, czasami budzących uśmiech i zaskarbiających sympatię profesjach. Jak pani wygodniej.
To gdzieś będzie piec, czy nie? I co? No niech pan powie, co ja mam robić.
No o tych pierogach mi pani powie, bo to cuda podobno są.
Aha. No ale ja robię i z kaszą, i, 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 i z tymi. I ruskie.
Pani Janka robi pierogi ze wszystkim, naprawdę. Tak nam powiedziała. Pani Teresa haftuje. Mamy wrażenie, że nawet lepiej od słynnych koronczarek z Koniakowa.
Dobra, niech ma tak. Chce mieć? To są bardzo drogie rzeczy, te koniakowskie. Ale teraz te panie z Koniakowa to się przerzucili, nawet stringi robią.
No i proboszcz tam jest ochrzanił podobno.
Te, te, tak? Być może. No a co to takiego? Nie rozumiem. Skoro ktoś chce takie stringi mieć, to co?
Serwetki pani Teresy, tak jak pierogi pani Janki czy inne produkty mistrzyń z Aniołowa, wystawiane są regularnie na targach.
Jak zakładaliśmy stowarzyszenie, to było sześć siedem lat temu, to, to było, no to był taki zapał. I na przykład jak jest zlot, przecież tam potrzeba dużo pracy, ciągniki przyjeżdżają, przyczepy, bo trzeba przywieźć to, przewieźć tamto, stoły, ławki. I nikt nie, nie powie nie, tylko wszyscy na hura pracują.
Właściwie w naszych mieszkańcach drzemała ta wewnętrzna taka chęć zmiany, robienia czegoś dobrego i podejrzewam, że to był taki odpowiedni moment, że z chwilą, kiedy stałem się sołtysem, te pomysły, które drzemały w, w, w naszych mieszkańcach, zaczęły być realizowane. A takim pierwszym elementem to właśnie była walka o uratowanie świetlicy, żeby nie została sprzedana. I to nam się udało.
Wystarczyło umożliwić im, yy, znaczy tym mieszkańcom, wyjście z domów i pokazanie tego, co oni potrafią, to, to co robili u siebie w domu, a yy, ich umiejętności, talenty wpłynęły na to, że wioska stała się bardziej znana, bardziej atrakcyjna, bo warto tutaj przyjechać, bowiem jest sporo mieszkańców, którzy wiele potrafią. I tak powstał pierogowy raj u Janki, która robi świetne pierogi, Królestwo Koronki u Tereski.
Wypracowaliśmy taką ofertę dla, dla turystów, dla odwiedzających nas, że mamy anielską pokusę, diabelską kitę, spanie na sianie, yy, ruchańce.
Przepraszam, co, co?
I chłopcy tacy zaaferowani biegną do swojego trenera. Proszę pana, dziewczyny zapraszają nas na ruchańce pod las. A ponieważ on wiedział, o co chodzi, no to idźcie.
Boże, przecież to zwykłe racuszki są.
Niezwykłe, z anielską duszą.
Tyle zgorszenia przez takie coś.
Może, może więcej. Jeden to
Ta nazwa niektórych krępuje po prostu, nie? To nie jest nic zdrożnego, to zależy tylko od tego, kto o czym myśli. Bo nazwa pochodzi od tego, że one się ruszają w głębokim oleju smażonym.
Było u nas mnóstwo gości, myślę, że chyba ze wszystkich kontynentów już. Mieliśmy i Murzynów, mieliśmy gości z Chin, z Peru, z Argentyny, z Włoch, z Niemiec, z Francji, z Anglii. No, wydaje mi się, że, że ze wszystkich zakątków świata. No może jeszcze Eskimosów u nas nie było.
Zaczęło się od tego, że mieszkańcy zobaczyli, że to, co robimy, to przynosi efekty. Świetlica spowodowała, że dzieci zaczęły przychodzić, zostały organizowane zajęcia i to przynosiły duże, duże korzyści w każdej rodzinie.
Dzieci mają większe zdolności może i pomysły takie od osób dorosłych, prawda? U nich jest taka spontaniczność. Te wyroby sprzedajemy, a pieniążki pozyskane idą na stowarzyszenie. Później y, mamy pieniążki na y, y, kupienie innych produktów właśnie, y, między innymi gliny. Rodzice są na pewno zadowoleni, bo dzieci mają na świetlicy opiekę. Zawsze mają coś do picia, do zjedzenia i dlatego chętnie posyłają dzieci na świetlicę.
Zorganizowaliśmy pierwszy zlot miłośników aniołów, na, których, na który zaprosiliśmy diabłów z piekła. I tak latem odbył się pierwszy międzyregionalny zlot miłośników aniołów, na który nie mieliśmy żadnych pieniędzy. Mieszkańcy włożyli w organizację tego festynu własną pracę, rolnicy przynieśli produkty i tak ugościliśmy około stu pięćdziesięciu diabłów z piekła i mnóstwo gości z okolicy.
Impreza się rozkręciła. Dziś już ma charakter międzynarodowy, bowiem szósty międzyna-, na szóstym międzyna-, międzynarodowym zlocie miłośników aniołów byli już Anglicy, byli Niemcy, ale specjalna, ze specjalną wizytą przyjechała delegacja Francji.
Mi się to, jak powiedziałem, podobała to miejscowość i już bardzo, bardzo dawno marzeniem moim było, żeby tutaj wrócić i zamieszkać.
No tak. Aniołowo to, to moja duma.